Witam bardzo serdecznie, z tej strony Pan Tutaj w kolejnym odcinku z Need for Speed Hot Pursuit Challenges, czyli z tego dodatku do Need for Speed Most Wanted z dwa tysiące piątego roku, w którym sobie po kolei przechodzimy karierę, ale nie tym razem, ponieważ zamiast kariery będę wam pokazywał, co się tu zmieniło, no i może coś jeszcze sobie pojedziemy. Najważniejszym jednak będzie to, że sobie zobaczymy, co się zmieniło po update'cie, który był. No i teraz bardzo smutna wiadomość, wchodzimy do gry, ale jeszcze zanim krótka reklama. Eneba kropka com to najtańszy market z ponad dziesięcioma tysiącami cyfrowych produktów, których zainteresowanie i repertuar cały czas rosną, by spełnić wasze gamingowe oczekiwania. Serwis zapewnia najgorętsze oferty na rynku wszystkich tytułów, nowych lub starych, a dzięki doskonałemu wynikowi Trustpilot możecie mieć pewność, że zabawa będzie kontynuowana bez żadnych problemów. Według Eneby klient nie powinien się martwić, czy jego kod zadziała, czy nie, dlatego oferuje wsparcie live dwadzieścia cztery na siedem, aby rozwiać wszelkie wątpliwości związane z zakupem. Zachęcam do skorzystania z mojego kodu rabatowego, który zawsze zapewni dodatkowe trzy procent zniżki i używając go możecie troszkę mi pomóc. Polecam również zgarnąć zniżkę jeden euro za pierwsze wydane dziesięć euro, rejestrując się z mojego linku w opisie. Więc wchodzimy do gry, no i w tym momencie ja sobie przełączam na Alias Manager. Słuchajcie, to jest tak, że w momencie, w którym miałem ten stary save, bo ogólnie musimy to jakby całkowicie na nowo, e, widzicie, odcinek H P trzy, musimy na nowo to zainstalować na świeżej instalacji Most Wanted, ten update, to trochę bez sensu, ja bym wolał sobie update'ować pliki, to by było o wiele lepsze, niestety nie możemy tak zrobić, a przynajmniej nie widziałem takiej opcji. Bierzemy odcinek H P trzy, czyli mój stary profil i znika nam Diablo. Jakaś dziwna tekstura się pojawia, znaczy no możemy zobaczyć w Diablo, e, wnętrze, które no jakoś tam odwzorowane na pewno jest. Oprócz tego mamy problem taki, że wchodzimy w My Cars, no i w auta, które są odblokowane, niestety, ale mamy tutaj zablokowane na przykład Corvette, musimy e, Webstera pokonać. E, mamy tak samo, e, Erla i R X siedem i mamy Biglu, e, i, e, Evo osiem, a reszta jest odblokowana, a nie, jeszcze widzę tutaj T T T i tak dalej, coś by się jeszcze pewnie znalazło, więc zanim co, e, bo w ogóle jest opcja tuningu, no niestety musimy mieć nowy profil i dlatego ja tutaj mam, zobaczcie ile zrobione już podczas tamtych, e, wszystkich moich zmagań, trzynaście właśnie różnych eventów, a tam miałem ich zrobionych, no mam zrobionych mniej, bo będę musiał sobie to nadrobić, natomiast nadrobię to poza odcinkami albo nadrobię to po prostu, e, w jakiś inny sposób. Mamy Diablo, który jest tu pięknie, ślicznie wygląda. No i co możemy sobie zrobić? Mamy dodane Quick Race i mamy My Cars. Do czego wejdziemy najpierw? Najpierw wejdziemy sobie do My Cars, jakiś samochód sobie dodamy. I na pierwszy ogień oczywiście McLaren F jeden z silnikiem od B M W. Ale słuchajcie, sytuacja jest taka, że tu mamy różne klasy tych samochodów, na przykład trzecia, czwarta, tam mamy pierwszą i w ogóle. E, mamy najczęściej ostatnie wersje tych samochodów, czyli takie najlepsze, jakie wychodziły, e, najpóźniejsze produkcje, choć niekoniecznie, to zależy od tego, e, co sobie twórcy postanowili, ale chcieli nadać do Need for Speeda jakby najlepszą edycję, na przykład, nie wiem, Countacha, e, więc, e, czy tam Countach, przepraszam, Countach się czyta. Mamy dziewięć jeden dziewięć dziewięć sześć z tego co widzę, mamy Esprita V osiem, V dwanaście Vanquisha, Vipera G T S bodajże drugą generację, mamy Z osiem, mamy F pięćdziesiąt oczywiście, Diablo sześć zero, tutaj widzę, że mamy samochody z innych klas, bo bodajże F czterdzieści to konkurent Diablo. Chociaż niekoniecznie, one to są bardzo podobne, tylko z tego co widzę, to na przykład na przyspieszaniu jest lepsze F pięćdziesiąt, na top speedzie lepsze Diablo. Samochody bardzo zbliżone, konkurencyjne zresztą. E, mamy H S V G T S A Coupe, który da jeszcze będzie Vauxhallem Monaro, ale te auta mają mimo wszystko inne silniki, to druga klasa, czyli taka niższa, C L K G T R, wiadomo, że piąta klasa, jedno z pewnie najszybszych samochodów, e, jeden z najszybszych, jakim będziemy tutaj jeździć. E, mamy trzysta sześćdziesiąt Spidera, mamy S V T Cobra R, ja myślałem wcześniej, że to jest Saleen, a to nie Saleen, jak widzicie, także jest to Cobra R, bardzo mocny samochód, M pięć E trzy dziewięć i niektóre z nich, jak zobaczycie, bardzo wysoko stoją, a przynajmniej tutaj, bardzo wysoko stoją, mi się to nie podoba, um, choć może fabrycznie, nie no, takiej, takiej japy z tyłu to nie było fabrycznie w M pięć E trzy dziewięć i w ogóle wygląda, jakby miała przydymione światła, ale mi się chyba wydaje. Lecąc dalej mamy Countach pięć tysięcy Quattrovalvole i to jest bodajże ten S, ten taki najmocniejszy, zresztą widać po zderzakach, widać po tym, że jest pewnie dłuższy i ma ten spoiler swoją drogą. Mamy Zondę C dwanaście, to jest wersja prototypowa, no i ogólnie C dwanaście, czyli to jest ta jedna z pierwszych w ogóle zond, jakie powstały. Um, czyli tutaj na przykład nie mamy najlepszego samochodu, czy tam najpóźniejszego, mamy Murcielago, e, Opel Speedster, który już tutaj nam towarzyszył, pięćset pięćdziesiąt Barchette, Ferrari X K R Coupe, X K R, warto wiedzieć, że to R K. Mamy Lotusa Elise, czyli samochód, który tutaj jest najprawdopodobniej najlżejszym w tej grze i najmocniej skręcającym, choć handling ma na takim poziomie, wydaje mi się, że handling, tutaj handling jest dostosowany nie do samochodu, a do tego, jakie on ma jakby osiągi w danej klasie, to znaczy ten handling i tak nie jest najlepszy, bo to jest taki ogólny handling dla wszystkich samochodów, dlatego że w Need for Speed um, Most Wanted mamy coś takiego, że każdy samochód, przynajmniej w tym y, bazowym, każdy samochód można najlepiej ulepszyć, więc handling musimy zmieniać wraz z zmianą osiągów, więc to jest handling ogólny wśród wszystkich samochodów, a nie w swojej klasie na przykład, bo w swojej klasie handling by miał wymaksowany na samym końcu, no bo jednak to jest Elise. Patrzymy później, mamy na przykład, o zobaczcie, Boxster ma lepszy handling niż Elise, jest w pierwszej klasie, to nie ma sensu, bo Boxster się jak mydelniczka steruje w porównaniu do Elisa. Dalej mamy Carrerkę G T też Concept Version, czyli widzicie, nie wszystkie mamy te najpóźniejsze, niektóre mamy wersje konceptowe. Natomiast czym się różni od takiej finalnej edycji? Felgi ma bodajże takie same, tylko te mają jakiś dość duży rant. Z tego co widzę, no to tak nie wiem, czy te, czy w finalnej wersji były takie te mm, nakładki z Porsche tutaj nad silnikiem, nad tym chłodzeniem, ale w sumie może, może i tak jest, może i tak jest. Są takie bardziej wloty, znaczy no nie wloty, tylko bardziej wyloty, taka siatka specjalna. Natomiast no nie jestem pewien, więc nie będę się wypowiadał do końca. S L pięćset, którym też jeździliśmy w drugiej klasie. Mamy Falcona, czyli już auto, które jest podobne, w podobnej klasie jak ten Monaro, ale, znaczy Monaro tu w ogóle nie ma, ale no jakby był, to by było w podobnej klasie. Tam mamy jakby inną wersję tego samochodu. Mamy Shelby Series jeden, którym jeszcze nie jeździliśmy, bardzo ciekawe auto. I na samym końcu czeka na nas Corvetta Z zero sześć, czyli taki klasyczek gier typu właśnie Need for Speed Hot Pursuit. Więc w tym momencie weźmy sobie F jeden, no i tę F jeden sobie pomalujemy, bo możemy tylko to zrobić. Mamy paint, no i możemy mu dać nie tylko metaliczny, ale też możemy wejść w customowy i możemy zrobić coś szalonego, na przykład zrobić go w takim, e, nie no, w macie to by mi było wstyd. Możemy zrobić go na przykład w takim chromie, ale no też taki chrom nie do końca, chociaż może taki złoty, ale złotego nie mamy. I tutaj myślałem nad kameleonem, no bo wiadomo, że kameleon, o, tu jest piękny fioletowy kolor, bardzo się nad nim zastanowię. E, tu mamy taki bardziej jaskrawy, no tamten jednak, tutaj wiadomo, kameleonik i świetnie siedzi na F jeden, akurat kameleon bardzo pasuje, e, tylko że ona z takim nie wychodziła. Tutaj samochody marki T V R by nam przyszły na myśl, ponieważ one były w takich kolorach marowa-, marowane, markowane, malowane seryjnie. W takim też wypadku, o, tutaj mamy też odcień pewien fioletu i różu. Myślę, że pójdziemy sobie w ten fiolet taki delikatny, liliowy mi się wydaje, że to jest fiolet. Nie wiem, jak wyglądają lilie. No i tak możemy zrobić z każdym autem praktycznie. Na przykład weźmiemy sobie, spróbujemy, nie wiem, damy Carrerkę G T, Carrera, no ale też czwarta klasa, to bez sensu. To Carrerkę sobie deletujemy i damy sobie coś z jakiejś niższej albo z wyższej. Coś tam musimy wziąć takiego, kurczę, co byśmy chętnie przemalowali. Swoją drogą te samochody tu mają dziwne kolory powybierane niektóre. Murcielago może byśmy, albo o, Zondę sobie pomalujemy, zobaczymy, jak się maluje. Piąta klasa, w sumie chętnie bym się nią przejechał, bardzo chętnie. No i można jeździć nią we free roomie swoją drogą. I customowy, aha, ona się tu maluje całe, całe body. No i to w sumie jest auto całe z karbonu, nie? Więc no nie wiem, jak to by, znaczy całe, no nie całe, ale w większości jest wykonane z karbonu, z włókna węglowego. I teraz yy, jaki kolor? No w sumie do Pagani też ten kolor się tutaj komponuje dość nieźle. I ta czerwień też fajnie pasuje. Yy, ta jest taka turyńska. <laughs> No Kawasaki Green to bez przesady. Czy zrobię to? Z... Nie, w sumie jej to całkiem pasuje, tylko spoiler tak średnio. Tutaj może byśmy zrobili coś bardziej stonowanego. Takie brytyjskie kolory też bywają e, nieźle e, akceptowane na tych samochodach, ale może my sobie zrobimy chromowaną czerń. Albo mam taki, widzi mi się taki kap... Aha, to jest custom silver. No niech będzie, taki kaprys miałem. I teraz co zrobimy? No mamy te dwa samochody, prawda, już na naszym profilu przypisane, profil pan tutaj. No i teraz tak, możemy sobie oczywiście coś tam pozmieniać jeszcze, ale zobaczymy Quick Race, co możemy tu zrobić. Oczywiście robimy Custom Race i mamy Circuit, Sprint, Time Trial albo Lap Knockout. Wybierzmy sobie, załóżmy Sprint. I mamy Ocean Drive na przykład, Muscle Power, B M W Marathon, Controlled Chaos, Race Number Whatever, Foggy Mountains i to są właśnie wyścigi, które, że tak powiem, obecnie w tej kwestii będą dopasowane do Hot Pursuit, nie są z Most Wanted. Więc traffic level weźmiemy sobie none, nie będzie w ogóle trafików, mam taki pomysł. Weźmiemy sobie zero przeciwni... a siedmiu przeciwników, ciężki poziom, em, bez doganiania, ciekawe, jak to będzie wyglądało, heat level, a policję jeszcze sobie dowalimy i condition dowalimy sobie trzy. Przesadziłem chyba, ale sprawdźmy to na automacie. Będziemy mieli dużo przeciwników i bardzo ciężką trasę. Powinna być niezła jadka. E, mam nadzieję, że zostawicie oczywiście łapkę w górę. Dużo widzimy teraz obecnie, bardzo. Dobra, mogę ruszyć, ale... Co tu za samochody są? Dobra, zrestartowałem, sprawdźmy jeszcze raz. Bierzemy sprint i weźmiemy sobie bodajże Ocean Drive, nie? Nie, chociaż Ocean Drive to nie, tam wzięliśmy coś innego. Niech to będzie Foggy Mountains. E, I bierzemy tak, maximum traffic level, niech będzie opponent siedem, difficulty hard, e, catch up off, heat level maximum i condition three. Będzie przesrane, sprawdźmy to, automat teraz powinno działać i powinno być ostro. Jak się teraz pojawi ten ekran, to znaczy, że coś jest z tymi ustawieniami względem policji i tak dalej, że to jest coś nie tak. Oj, jest wszystko w porządku, moi drodzy. Różne samochody z różnych klas z nami będą jechać. E, nasz gościu bardzo dobrze widoczny swoją drogą i dawaj, doskonały, nie będzie doskonałego. Ale sprawdźmy, czy damy radę pokonać naszych przeciwników tutaj. E, czy damy e, im radę. Ogólnie, wiecie, no powiem tak, no Paganka jest mega szybka, zresztą nie ma co się dziwić. E, spróbujmy nią pojechać taką wąską uliczką, zobaczymy w ogóle, jak ona się tutaj e, trzyma drogi, bo to też jest bardzo ciekawe. E, bardzo mocne nitro, no właściwie ciężko, żeby ten samochód czegokolwiek nie miał bardzo mocnego. E, mamy też mieć bardzo dużo trafików tutaj i to jest zauważalne. Pamiętajcie, że w tej grze nasz samochód możemy zniszczyć, ale co widziałem, jakby po tym update'cie te samochody niszczyły się trochę słabiej. E, także nie wiem, czy tak rzeczywiście jest, czy po prostu to moje odczucie, bo nie udało mi się żadnego samochodu dobrze wykończyć i tak dalej. Jak będzie policja, to naszych przeciwników ona również tutaj będzie dość mocno um, gnębiła, więc może to dobrze. Trafiki również będą ich stopować, więc no wydaje mi się, że ten wyścig mamy wygrany, ale na razie zobaczmy, co na nas czeka w pościgu. Policja była tam po prawej stronie, jechała w odwrotnym kierunku, więc... E, nie, w odwrot... no była zwrócona w drugą stronę, bo kierunek był ten sam początkowo, teraz już jest inny. No i powiem wam szczerze, o kurde, że no musimy sobie skoczyć, co? Musimy sobie porządnie skoczyć teraz, nie mamy tutaj żadnego ograniczenia. Zobaczmy, jak skacze Pagani. Powinna skakać bardzo ładnie i skacze rzeczywiście idealnie, um, jeśli chodzi o... Ej, Żaden samochód tak nigdy nie skakał chyba w tej grze jak Zonda. Perfekcyjnie robi tutaj więzienie bodajże to jest. O, wow, a mogliśmy pojechać i tutaj, ale dobra. Pojedziemy sobie dłuższą drogą. Niestety nasi przeciwnicy nie mają z nami najmniejszych szans w tym przede wszystkim starciu. No i co robimy? Robimy oczywiście to, że nie przejmujemy się tym, tylko jedziemy dalej. Pamiętajcie, że mamy ciężki poziom i mamy najwięcej policji mieć tutaj, ale ta policja też nas nie może dogonić. I to jest trasa, która poniekąd, no właśnie, była w wyścigu z Earlem. Tylko niekoniecznie, w sensie jedziemy przez rejon z Earlem, no ale trasa to to nie jest z Earlem, bo przecież tamta kończyła się... Oho, uhu, Murcielago, policja z Murcielago, sześć i pół V dwanaście, obydwoje mamy, no ja mam trochę większy silnik, ale chociaż niekoniecznie, choć, nie no mamy, mam nieco większy silnik e, niż Murcielago, ale e, koni mamy podobną ilość, a nawet bym powiedział, że Murci chyba było nieco mocniejsze niż pierwsze Paganki, ale tu pewien nie jestem, bo na pewno pierwsze Murci miało sześćset czterdzieści koni, a ile miało Pagani, to jest ciekawe, bo to jest ta Pagani chyba dalej ma, chyba ma, to Pagani chyba ma silnik siedem trzy tak samo, o ile policji w ogóle, tak samo jak reszta późniejszych, tylko nie wiem ile ma koni, koło sześciuset albo i więcej może, chociaż raczej nie, bo dopiero one potem rosły jeszcze i ten silnik się rozwijał wraz z jego oczywiście mocą. A pojedziemy sobie tędy tak dla fazy po prostu, pod mościkiem, żeby trochę zgubić tę policję. Aha, i tu mamy już metę, no to zarąbiście, no to dużo ta policja nam nie przeszkodziła w tym wyścigu, także miał być hardcore, a było bardzo w porządku, trzy minutki zaliczone, no i to jest ten update tak naprawdę, także miałem jeden problem, ale już go zażegnałem i możemy tu coś jeszcze zrobić. Możemy sobie spróbować pojechać na jakiś circuit. Hmm. Ok, więc jestem na moim starym profilu i sprawdzimy sobie, czy czternaste wydarzenie z B M W E pięćdziesiąt dwa Z osiem da się tutaj wykonać. Myślę, że się uda jak najbardziej i to jest lap knockout, czyli mamy trzy okrążenia bez doskonałego startu niestety tutaj pojechaliśmy. No i mamy tutaj tak naprawdę auto, w którym drzemie silnik z M pięć E trzydzieści dziewięć w takim nieco mniejszym wydaniu. Ładny skok na początek, czyżbyśmy ładnie sobie trafili tutaj do przodu? Bardzo ładnie. Okej, więc w tym też wypadku no Z osiem niestety nie steruje się najmocniej, najlepiej i nawet porównywalnie do M pięć E trzydzieści dziewięć, co nie jest zbyt ciekawe w tej kwestii, dlatego że no moim zdaniem powinna się sterować nieco lepiej, chociaż znowu ma bardzo ciężki silnik z przodu, napęd na tył, no więc w sumie tak trochę korwetowo by tu zajechało, chociaż i tak to auto jest mniejsze, najprawdopodobniej waży mniej, na pewno waży mniej, chociaż też niekoniecznie, bo to w sumie nie jest taki też mały ten silnik, z prawie pięć litrów, wow, dobra.
A niektórzy mówią, że to jest pięć litrów, ale tam nie do końca. Oj, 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 mamy tutaj e, małe spotkanie z policją. Ogólnie, z tego co widziałem, niektórzy mogli sobie wybierać policję również jakby do wyścigów. Ja tej opcji nie miałem, tak samo jak nie mam opcji free roomu. Nie wiem, dlaczego tak jest. Mam nadzieję, że to się zmieni, natomiast już i tak update jakiś tam, jakoś tak się zmienił. No i ogólnie dobrze się to nagrywa, nie? Przyjemnie się tutaj jeździ. Jest jakieś wyzwanie, jest jakaś konkurencja, to mi się podoba. Teraz skoczmy prosto, proszę, nie, nie zjeżdżaj mi tutaj, bardzo ładnie. Czasami tu się opłaca właśnie skakać, bo te samochody nie zjeżdżają tak fatalnie, jak by mogły, więc jest okej, dobra. Mamy to i teraz okej, musimy sobie tędy ściąć, co dla mojej B M ki będzie nie lada wyzwaniem, dlatego że ona się niesamowicie ślizga, lecz dzięki temu pierwsze okrążenie mamy już zaliczone, a możliwe, że nasi przeciwnicy zatrzymają się przy tamtej blokadzie bądź nieco zwolnią. W takim też wypadku robimy drugie okrążenie. No i w tym drugim okrążeniu jesteśmy na pierwszej pozycji i na niej musimy pozostać do końca wszystkich tutaj starć, dlatego że po prostu Kuru? Kuru! Jest bot Kuru! Czyli to jest taki, wiecie, taki mm, ukłon w stronę Kuru e, S H? Czy H S, bo już kurde, znowu mi się zapomniało. Pewnie Kuru S H. E, w stronę Kuru, który jest streamerem Need for Speeda. I czy to H S jak Headshot, czy S H jak Speed Hunters na przykład? No, pewnie S H, no dobra. To nie jest teraz bardzo istotne, a istotne jest, żebyśmy wygrali to starcie, a nad nami helikopter. Obawiam się, że mogą gdzieś tu się również pojawić spike strips, czyli oczywiście nasze tu piękne kolczatki, których nie chcemy spotkać na swojej drodze z wiadomego powodu, po prostu nie chcemy w nie wjechać. Um, teraz tak, no ogólnie ten, ta trasa, którą jedziemy, czy ona jest dobra dla, dla tego samochodu? Hmm, powiedziałbym, że jest taka mm, średnia, nie? On sobie tu średnio radzi, to znaczy raz sobie radzi bardzo dobrze, a momentami po prostu jest zbyt y, zwrotna, zbyt wiele tutaj jest zawrotów, znaczy może nie zawrotów, a zakrętów, przez które y, musimy przejeżdżać, a ta karetka właśnie sprawiła, że wjechałem idealnie w ten zakręt, to znaczy nie musiałem do niego hamować. Teraz przejdziemy sobie na zewnątrz, policja nas lekko wypchnie, ale tutaj no mamy widać widocznie cięższe auto niż policja, a przynajmniej tak mi się wydaje, choć policja tutaj również nie jest taka łatwa. No i przechodzimy sobie do kolejnego okrążenia, postaramy się pobić ten czas, choć zaczęliśmy okrążenie nieco gorzej mi się wydaje niż, po, niż poprzednio, przez to, że nam towarzyszy policja. Spróbujmy sobie ładnie skoczyć. Hoppalala, mamy całe podwozie naszej B M przed oczami, pięknie tutaj rozdwajający się wydech, dwa tłumiki również widoczne. Bla, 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 bla. W sumie on się niekoniecznie rozdwaja, bo idzie z dwóch stron, prawda? Przecież mamy V osiem. Eee, dobra, no i w tym wypadku co sobie robimy? No musimy to wygrać, nie? Mamy dwóch wyeliminowanych, ale tuż za nami jest nasz przeciwnik. Ej, dobra. No to musimy się spiąć teraz. Policja nam tu nie może przeszkodzić, dlatego że zobaczcie, że bardzo blisko jest nasz następny przeciwnik, a musimy to wydarzenie jednak wygrać, więc postarajmy się oczywiście, bardzo się postarajmy.
I co? Mhm, pięknie, pięknie, dobra. I teraz tak. Trochę tu podcięte. Ogólnie dziwię się, że tu nie ma jakiejś fajnej cutscenki przed tym wydarzeniem, ale to jest zwykły lap knockout, tu w sumie nic się takiego nie działo. Była jeszcze jedna Z osiem, żaden nowy samochód, żadne nowe wydarzenie, więc w sumie z drugiej strony rozumiem, że tutaj nie było żadnej cutscenki, albo po prostu to jest ta z tych niedopracowanych jeszcze. Piękny skoczek na prosto, bardzo proszę, bardzo proszę B M K, zaraz cię wyhamuję tu delikatnie. Bardzo, no lepiej nie mogło być. Mamy jeden dwadzieścia pięć, bodajże pięćdziesiąt coś do nadrobienia. Spróbujmy to zrobić, spróbujmy ostatnie okrążenie pokonać jak najszybciej się tylko da. Już tutaj tak straciliśmy, myślę, w niektórych kwestiach. Tutaj była policja, więc zjedźmy sobie w ten sposób i mamy metę. Sprawdźmy, jaki był czas ostatniego okrążenia, miał być szybszy, więc cyk, kuru tamten. A lap time gorszy, gorszy, kurczę, także niestety nas ta policja musiała tutaj trochę zwieść. Wychodzimy sobie exit, bardzo ładne zdjęcie pod koniec swoją drogą, wygląda super. No i w takim razie widzimy się tutaj bez Diablo niestety, więc zróbmy to, żeby go było dobrze widać, bo no bez niego trochę kiepsko. Proszę bardzo, nowe konto, nowe Diablo, postaram się, a no nie Diablo, tylko Zonda, ale i z tą Zondą dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że się podobał, a nawet nie. Zrobimy tak. F jeden. Pyk. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę. Czy chcecie dalej karierę w tej grze? Dajcie znać. Myślę, że chcecie, bo tam pisaliście, że chcecie, no ale fajnie jakby była jakaś aktywność, bo też, prawda, kanał ma iść do góry, a nie w dół. A może coś na live'ach. Zobaczymy. Widzimy się w następnym. Cześć!